Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z LEGO Ninjago. Skończyliśmy tutaj na tym, jak Nia nauczyła się swojego Spinjitzu i mocy żywiołów, dlatego idziemy dalej. Tutaj trzeba napełnić ten zbiornik i Garmadon będzie mógł się dostać. Okej, chodź Garmadonie. O, tu coś jest. A to Zane akurat. On umie strzelać, tak? W sumie Nia też mogła, bo ona ma ten swoje Spinjitzu. Tam coś jest? Co to dało? Tam Kai by się przydał. Dobra, dawaj tu.
Chyba znów potrzeba Garmadona.
Hej, przynajmniej na coś się przydaje, nie?
No tak, tak.
W oparciu o analizę sytuacji stwierdzam, iż postępy są zależne od napełnienia beczek przez Niję.
Czyli trzeba nas napełnić beczki. Co tutaj mamy? Okej. Co się stanie, jak napełnię tą beczkę? O, i się most podniósł. Ale tam była szpara. Czyli ta jeszcze. Okej, nawet ciekawe. To ciekawie to wymyślili. Mam nadzieję, że w tym odcinku też nie zabraknie żadnych figurek znalezionych jakichś. To coś tak mi się wydaje, że chyba w tym odcinku będziemy mogli już przetestować, jak się chodzi tymi figurkami, co w poprzednich odcinkach zdobyliśmy. O, żyrandol. A to nowość. To już chyba ostatnie. A tu co zrobiłem tak na serio? O, złoty klocek. Fajnie.
Tylko że wolałbym jakąś figurkę. A myślę, a jednak... Okej, a czy nie coś zrobi swoim tym? Nie. Zane zamraża. On ma taką fajną dodatkową moc, że zamraża. Dajcie Garmadona.
Udało się! Droga wolna!
Nieźle, choć nie musielibyście się z tym męczyć, gdybyście mnie po prostu...
Ciekawe, po co są te posągi.
O, on też tutaj pokazuje tak ręce, tak jak w każdej grze Lego. Fajnie by było, gdyby Lloyd też potrafił Spinjitzu. On w końcu potrafił. Ale zanim to zaraz, zaraz. To co to jest? A tu pewnie jest... A nie. Kto tu jest potrzebny? Kai pewnie. No nie. Jakby się Kai
Może nie ja powinna napełnić je wodą?
nauczył swojego Spinjitzu. Okej.
Dobra robota!
Okay. To teraz bierzemy Zane'a. Mrozimy to.
Zane, udało ci się!
To żart, prawda?
Wow. Myślałam, że już Kai się nauczy Spinjitzu. A przynajmniej mamy zjeżdżalnię.
To chyba właśnie ludzie nazywają zabawą.
Za zimno! Doskoczymy tam w ogóle?
No i doskoczyli. Dobra, osiem szkieletonów. No jakby taki jest, szybko zamrozić. O, ten się nie dał tak łatwo. A jednak się zamroził. Szybko jeszcze. Dopiero jednego. Jaki, jakieś inne techniki przydałoby się. Ale one są twarde, te szkieletony. Nie dają się tak łatwo. Trochę też możecie podczas walki słyszeć, jak tutaj klikam tym padem, więc no. To jest taki trochę minus tego. No dawajcie, no. Same jakieś uzbrojone.
No, w końcu się wziął. No chodź tu, no. No. Nie no, co jest, no. Ja mam dosyć tego, dawaj go. No, w końcu, ale one są wkurzające.
Widoczność robi się dosyć marna.
Boisz się ciemności?
Wcale. Tylko tego, co w niej siedzi.
Chwilę, słyszeliście to?
Co wy tam macie w tej klatce?
Nic.
O, złapaliśmy Garmadona! Znaczy prosiaka. Mamy tu świnię, taką dużą.
Ej!
Garmadona?
Kardamona? Co?
Co takiego? Nie wierzę, że ma czelność się tu pokazywać. Garmadon. Hej, to Garmado! Garmado? Garmado.
Ty! Wy! Ha! To się świetnie składa, nie? No to, generale, wypuśćcie mnie z tej klatki! A potem chcę coś na ząb! To był rozkaz, generale numer jeden.
Dłużej mi nie rozkazujesz.
To są wszyscy, którzy się na, na niego ten...
Zdymisjonowałeś mnie.
I to z wulkanu!
Od niego odwrócili.
Sorki, chwilkę. W nogi, tak? W nogi? W nogi. Znikamy? Spadamy? Okej, super. Dzięki. Załatwione. W nogi!
Znajdźcie broń!
No i skończone. Złoty klocek, aż pięć. Spędzić z lodu i wody. I figurki. To było tak. Nia bez maski. Zane. Dobra, po prostu to pominę na razie. Potem się zobaczy. O, jakąś złotą broń. Wow, ile procent.
No to zaraz sobie przetestujemy. Uwaga. Wow, ludzi bez maski mamy i tak odblokowaliśmy tego gościa.
Tylko spokojnie, tam nic nie było.
Mhm. No dobra, taką siekierę ma. Tego. On będzie taką dzidą. On ma dzidę, okej. Spoko, spoko. No i uwaga, perełka. Sensei Yang. Wow, on lata fajnie.
To moja wyobraźnia.
No i mu już zrobili animację takiego fajnego latania. Ale już temu. On to przeleci? Nie. Ale wężom już nie zrobili, chodzą tak dziwnie. Jak tam się dostać? A, Nia potrzebna jest, okej. To na serio bardzo fajnie wygląda. Myślę, że pójdę sobie teraz, odblokuję kilka. A tam widziałam, była figurka, ale ona nagle znikła. To jest potrzebny Kaj, tak? Nie, gość z dynamitem. No niestety. Jeszcze nie, nie mamy nikogo z dynamitem. Nie, to myślę, że nie ma jeszcze sensu gdzieś tutaj szukać tego, po prostu idziemy do tego wąwozu. Tutaj Zane musi znowu zamrozić. A to jest nawet to miejsce tutaj, o w tym miejscu zdobyłem Yanga, tak? Gdzieś tutaj był. Coś trzeba było zepsuć. Nie zepsuć, tylko pociąć, tak? Nie, no tak, gdzieś tutaj. A nie, to gdzieś indziej, to chyba nie na tej mapie. Zane, Zane, Zane. Ciekawe, czy będzie tutaj ktokolwiek, kto umie latać. A, no tak, Zane musi to najpierw zamrozić. A, Zane'a miałam obok. Mm, I co? Nie mam tu Kaja. No, to... O, tu coś jest.
Czy teraz do zaginionego miasta generałów? Fajnie tutaj widać wszystkie poprzednie y, miasta. To jest na serio bardzo fajny wymyślony, stąd można poglądać sobie wszystkie miasta, wulkan.
Jest Lloyd.
Cii, nie tak głośno.
Zmniejszam głośność. Jest Lloyd.
No to ma ktoś jakiś pomysł?
Zbijmy się w konspiracyjną grupę. To zawsze pomaga.
Au!
Jestem naelektryzowany. Przez te dywany. Zaraz, tu nie ma dywanów.
Au! Przestaniesz to robić?
To nie ja. To twoja wina. Okej, może i ja. O, myślicie, że to moja moc żywiołu?
No, raczej.
Gdybym to był ja, uznałbym, że się psuje i zaraz wybuchnę. L O L.
Mega ninjowe! Zobaczmy, co mogę teraz robić.
No i super, Jay się już nauczył. Spinjitzu błyskawic. No to fajnie, że Jay już się nauczył. Teraz już został tylko mm, Kai i Lloyd. No zobaczymy. A czy tu nie będzie może czegoś? Jest figurka. Zobaczmy, zobaczmy, czy da się tu jakoś dostać. No chyba się nie da. Cóż. Uwaga. Boom.
Jeden na dwa gotowy.
Trzeba dosięgnąć mechanizmu. Ale jak, to nie pytajcie.
A tam jest jakiś w ogóle Garmadon.
Czyli teraz jakbym poszedł tu.
Trzeba dwóch haków.
O! Jakbym teraz poszedł tu. Tu.
Analiza potwierdza właściwy kierunek naszych postępów.
I teraz tu. No niezbyt. Ktoś, kto ma jakiś duży skok, by się przydał. No nie wiem, nie wiem. Może jeszcze nie powin-, nie mogę tego zrobić, bo nie mam jakiejś mocy czy coś. Dobra, zróbmy to. O! A jednak mogę to zrobić. I uwaga, kto to będzie? Podejrzewam, że jakiś z generałów. Rej! Wow! Tata Kaja i Mi. Fajnie. No dobra, chodź. To nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Nie chcę. Dłużej niż moje życie. Nie no, jak... Nie musisz mi tego dawać. Ja, ja jutro idę ze Staśkiem poszukać y, nowego. A, ale nie musisz. Ale nie musisz, Ola. Chyba że na serio bardzo tego nie, nie, nie korzystasz z tego w ogóle.
Nie, po prostu chcę trochę dać coś na YouTube'a. Żeby było trochę ode mnie.
Ale już nagrałem recenzję.
No.
Elektrycznej wersji. Nie musisz, Ola. <clears throat> Ja jutro idę ze Stasikiem poszukać. No dobra, bardzo fajnie, że dostaliśmy tego Reja. Teraz trzeba się tam wrócić, bo nie zrobiłem czegoś. Hop, hop, hop. Tutaj jest w ogóle Garmadon, może coś tu będzie. Tak też można się dostać. Chociaż jednak nie. A nie, nie. Ja, ja to jednak umiem.
O. No i gotowe. Tutaj potrzeba gościa, z-, który umie wybuchnąć. Nie, tu ogień jest potrzebny. Kaj, pośpiesz się.
Nieźle, Jay!
Zrobione! Świetnie, Jay!
No i zadanie wykonane. O, żeton ninja obrotności. Mm. Większe obrażenia. Będziemy już wszystko tutaj ukończone, to lepiej nawet. No i dobra, to skończmy tutaj w tym miejscu, y, przed bramą. Ym, ym, zanim w następnym odcinku dotrzemy na spokojnie do wulkanu, także, ym, możecie zasubskrybować mój kanał, aby, y, być na bieżąco z wszystkimi odcinkami z LEGO Ninjago, bo to na serio bardzo fajne rzeczy tu się dzieją. O, widzę, że już tutaj ktoś po mnie leci, więc no to na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym.